Osiemnaście. W sypialniach dorastających panien jest coś tkliwego, coś zapowiadającego już zmysłowość i wyzwolenie z lekkiej niewoli, którą jest zawsze wiek dziecięcy, zwłaszcza kobiet. Atmosferę dziecinnego pokoju, zapach perkalu i prostego mydła przenika nieśmiała woń irysu, a nawet miesza się czasem do niej silniejsze pachnidło, zawarte w małej buteleczce schowanej za lustrem na gotowalni. Święty obrazek nad wąskim łóżkiem nie sam już panuje na ścianach. Naprzeciwko widać parę krajobrazów, zwykle malowanych akwarelą, najczęściej z Wenecji. Obok sprzętów użytkowych mnożą się fatałaszki zbytkowe i świeckie, saskie figurki, książka w żółtej okładce. Pokój Maryni miał te cechy niezbędne, ale był trochę ładniejszy i bogatszy od innych. Angielski muślin, wielkie stylizowane kwiaty, dobrze się kojarzył z lakierowanym, bladozielonym drzewem mebli. Okno półotwarte na mały ogródek podwórzowy dawało przystęp świeżości poranka, a całe wnętrze pachniało pięknym majowym kwiatem, samą Marynią. Marynia była trochę leniwa, nie opieszała wcale albo ciężka, ale rozkosznie leniwa w ruchach, w giętkości szyi, w tęsknym uśmiechu oczu. Lubiła też marzyć, a zwłaszcza gdy usiadła rano w szlafroczku przed zwierciadłem. Marzy i dzisiaj. Oczy szkliste jeszcze rosą od przebudzenia zwraca to na lustro, to na gałęzie ogródka, na których świergocą wróble w migotliwych, zielonych cieniach. Ciepła, rumiana jej twarz śmieje się do poranka. Zwróciła głowę ku drzwiom, bo zaszeleścił tam krok pokojówki Andzi i ukazał się biały czepek i biały fartuszek. Jedno spojrzenie między dwiema młodymi kobietami wywołało od razu elektryczność i prędką rozmowę. Czy jest co, Andziu? Jest, proszę panienki. I pokojówka, wyjąwszy spod fartuszka list, podała go Maryni, sama zaś wyszła. Marynia rzuciła okiem na krótki adres, poznała go i zanim rozdarła kopertę, przycisnęła rękę do piersi, tłumiąc bicie serca. Pozostała tak przez chwilę, patrząc radośnie, namiętnie na wróble poza oknem. Otworzyła list, ale ujrzawszy dziwne pismo naśladujące drukowane litery, pobladła. Sprawdziła jeszcze raz adres na kopercie. Wydał jej się tym samym, co zwykle. Zaczęła jednak drżeć od przeczucia jakiegoś nieszczęścia i wahała się, czy rozpocząć czytanie. Przeczytała nareszcie. Moja mieszczaneczko, nie sięgaj po mitrę, której nie dostaniesz. Pilnuj się lepiej, aby nie powiedziano więcej o twych obyczajach, o których już dużo mówią. Panna dobrze wychowana nie urządza schadzek, choćby pozornie niewinnych, i nie odbiera listów od mężczyzn. Życzliwy.
Zanim jeszcze skończyła czytać te brudne i okrutne słowa, łzy jej popłynęły. Nie krzyknęła, tylko zakrywszy twarz rękoma, długo i cicho szlochała. Następnie, odkrywając biedną twarz, jeszcze raz przez łzy spojrzała na list, wstała i schowała go w szafie pod bielizną. Usiadła znowu i zaczęła myśleć, oparłszy oba łokcie na kolanach, popłakując jeszcze. Oczy zwrócone w kąt pokoju rozwierały się coraz szerzej. Wchodziła w nie zaduma nowa, dojrzałość, olśnienie bolesnej prawdy. Zdawała sobie sprawę już dawniej, że parę spotkań z Andrzejem, kilka zamienionych listów uczciwych, ale gorących, są drogą śliską. Ale wiedziała o tym niebezpieczeństwie niby przez sen, opanowana przez świeże, silne uczucie. Kochała nawet tę tajemniczość, to półporozumienie, bo dodawało poezji i dramatyczności pospolitej historii starania się młodzieńca o rękę panny. Ale nigdy zimno nie zastanowiła się nad pytaniem, co to wszystko znaczy. Dlaczego tajemnica? Ten szkaradny list otworzył jej oczy i dlatego patrzyły dziś takie wielkie i biedne w brudną rzeczywistość życia. Jestem dość piękna, dość bogata, myślała, a jednak starać się o mnie jawnie jest dla Zbaraskiego jakimś występkiem, może wstydem. Jak to? Czy i on tak myśli? Widocznie, skoro się kryje i mówi o walce z przesądami, o porzuceniu nawet swojej sfery. Przypomniała sobie jedno zdanie. Porzucimy nasze światki i pójdziemy razem w świat. Ale zaraz ufność w szlachetne zamiary ukochanego nasunęła jej inne tłumaczenie. On tak myśleć nie może, tylko przygotowuje swoją rodzinę, dumną i nie idącą z wiekiem. Przygotowuje skrycie swe jawne oświadczyny, dla pewności. On przecie nie lekkoduch, nie bałamut. I skoro nazywa się Zbaraski, musi być rycerzem. Znowu przypuszczenie, że on także w głębi serca czuje wstręt do jej mieszczańskiego pochodzenia, a pociąg tylko do jej piękności, zaparło dziewczynie oddech w piersi. Nie płakała, już zerwała się z krzesła i przeszła parę razy przez pokój, potrząsając głową. Nie, to być nie może, ja w niego wierzę. Błąkały jej się potem po głowie uwagi społecznie niejasne, ale tym dziwniejsze, że pierwszy raz przychodziły jej na myśl. Słyszała przecie, że pochodzenie od rycerzy czy kupców nie jest miarą ludzi, że istniały niegdyś takie przesądy, ale nie istnieją już dzisiaj, że ludzi wywyższa za naszych czasów rozum, nauka, zasługi dla społeczeństwa. Mocno była przekonana, że ojciec jej posiada wszystkie te zalety. Wiedziała także o pochodzeniu swem przez matkę od Jana Dekierta, historycznej postaci.
Mimo to czuła instynktowo, że ma wroga nie w jednej jakiejś osobie, ale w całej koalicji osób, w całej koterii, że wróg to nie osobisty, lecz zasadniczy. Nagle poczuła niby ukłucie w piersi. Kto napisał ten list? Pewno kobieta. Prędko doszła do wniosku, że tylko kobieta mogła śledzić jej stosunki z Andrzejem, bo mężczyzna nie miałby w tym tak namiętnego celu. Tylko kobieta mogła podpatrzeć adres używany przez Andrzeja i tak podstępnie zadać raz tak bolesny. Ta kobieta pewno go kocha, a może Andrzej... Przestała płakać, przemyła nawet oczy wodą i pierwszy zły płomyk zaświecił w jej łagodnem zwykle spojrzeniu. Poczuła w sobie gorączkową energię i stanowczy zamiar pokazać matce list bezimienny, a co za tym idzie przyznać się do uprzedniej swej korespondencji ze Zbaraskim. Zadzwoniła na pokojówkę, ubrała się i poszła szukać matki po dużym mieszkaniu, wiedząc, że ją zastanie przy rozmieszczaniu kwiatów lub przy rachunkach gospodarskich. Stosunek córki do matki był najlepszy, pełen słodyczy i wzajemnego zaufania. To też Marynia, idąc teraz tak poważnym wyznaniem, nie czuła strachu, tylko wyrzut sumienia, że długo trzymała tę najlepszą przyjaciółkę w nieświadomości o swoich knowaniach. Przystąpiła więc do niej od razu ze szczerą skruchą, serdecznie całując ją po rękach i po twarzy, uczyniła naprzód generalną spowiedź. Mamo moja, najdroższa mamo, ukrywam coś przed mamą od paru tygodni i tak mi z tym źle, że muszę powiedzieć. I opowiedziała, że otrzymała pięć listów od Andrzeja. Przyniosła te listy i położyła na kolanach matki. Pani Hellowa patrzyła na córkę z bolesną słodyczą i gładząc ją po włosach rzekła: to źle, moje dziecko. To naprzód bardzo niebezpiecznie, a potem, gdybyś mi powiedziała pierwej, wytłumaczyłabym, dlaczego takich rzeczy robić nie należy. Choć wiem, że w listach tych nie ma nic nieuczciwego, ani w twoich odpowiedziach. Czy odpowiadałaś mu? Trzy razy, mamo droga. To jeszcze gorzej. Trzeba znać świat, dziecko moje. Te dokumenta najszlachetniejszych uczuć ludzie mogą pochwycić, sponiewierać i ciebie obmówić. Ach, mamo, już się to stało. I Marynia wybuchła głośnym płaczem, a pani Hellowa przysunęła do niej swe krótko widzące, zaniepokojone oczy. Co ty mówisz, Maryniu? Zmiłuj się. Dziewczyna, zanosząc się od płaczu, wydobyła z kieszeni otrzymany rano list i podała go matce. To dziś, dziś przeczytaj.
Hellowa chwyciła śpiesznie lornetkę i zbliżywszy się do okna przeczytała nikczemne pismo. Pobladła, wyprostowała się z pewną dumą i spoglądając z góry na córkę zaczęła mówić: widzisz, to są skutki... Ale zaraz uprzytomniła sobie, że tej biedaczce zgnębionej i łkającej na kanapie z zakrytą twarzą czynić wyrzuty jest co najmniej niewczesne. I widziała już tylko nieszczęście spadające na jej najukochańszą istotę, wspólne nieszczęście. Siadła więc obok córki i przygarnęła ją do siebie. Uspokój się, dziecko, uspokójmy się obie. Zaraz o tem pomówimy. No, nie płacz, Marynko. Ale sama płakała i pozostały tak dość długo, tuląc się do siebie i zamieniając urywane wyrazy. Nareszcie Hellowa odezwała się stanowczo. Trzeba to pokazać ojcu. Mamo, co to będzie? Zawołała Marynia, cofając się z widocznym dreszczem. Ja to zrobię sama, bez ciebie, odrzekła matka. Nie mów nawet zupełnie o tem ojcu, on ci zapewne także nie wspomni. Zapadła w głęboką, niespokojną zadumę.